Mama ci te kwiatki napierdoli.
Za mało wybrał. Nie.
Ale, ale, ale zawsze masz kwiaty.
Tak jest, to się liczy.
Ale zjebał się, no za mało.
Grażynko, a co z tym tym? Z tym seksem?
Nie, jego zabija, on on coś dupia, ja nie...
No dupyć mu się chce, no to co?
No chce mi się, kochanie.
A ciebie nie chce się?
Grażynko.
A wydaje, że ja.
Godarze ci się chce.
Ale to ja czeku.
I to wytnij mu się, szkrypnie cię i chuj.
No, a nie chciałbyś tak, fajnie.
Wujek mi do krzoku, żeby światli.
Nie, ale teraz poważnie. Możemy iść sami, sam na sam.
Się to tam na pewno nie widać.
Do lasu możemy iść albo coś, no. Ale Grażynko, nie chciałbyś tak się ze mną pokochać?
A ty uważaj, bo lado już na siebie patrzy z byka.
No. A Grażynko, proszę cię, pokaż tak w piersi na chwilę. Ale tak na chwileczkę, no.
Ale na co ci te piersi moje?
No bo mnie to podnieco, mnie to podnieco.
Wydziagane, popolone do solarium.
Mnie to podnieco, bo mnie to podnieco.
Na razie no trzy razy solarium, ale już nie idę.
A ty gorzej, uważaj, bo lado na ciebie patrzy spod byka.
No ale Grażynko, tak na, na chwileczkę. No.
Ja, a ty mój ochroniarz.
Ale Grażynko, tak na chwileczkę, weź tak.
Ale może ochroniarza! <laughs>
Grażynko, weź tak na chwileczkę, pokaż te piersi.
Ale co ci mam pokazać? Ja tam nic nie mam.
No bo masz świetne piersi, bo widzę, że masz fajne.
Ale tam nic nie mam.
Jak nie masz? Ja widzę, że masz.
Co ty, to jest bluzka.
No bluzka, ale ja bym chciał tak bez bluzki zobaczyć.
No to żeby to nie przy... Pa, te u nas to wyciepa, ta ciotka u nas też ma.
Co?
Ta ciotka.
No, no, złoty piątka i tu nie się proszę jego...
Grażynko, proszę cię tak na chwileczkę, co?
Ale co ci mam pokazać?
No piersi.
No to ci pokazuję trochę, ale ty ciebie mało, mało.
No ale to pokaż jeszcze raz, myszko.
Na!
Ale bardziej.
Nie, bo to jest wszystko polunek.
Ta, myślę, że jaką nie sumi, nie?
Ale myszko, mnie, mnie, mnie to nie grozi.
Pokój ta.
Myszko, jakbyś takie...
Ja się odwracam już.
Tak nie mogę, bo tam mam
No.
Ja się
szli.
No i co, że mi już nie przeszkadza, myszko.
odwracam już, ja tego nie widzę.
Nie.
Ja tego nie widzę.
Pokaż je, proszę cię.
Ja się odwracam, na drogę obróć się.
Pokaż je, ale to...
Na drogę się obróć się. Teraz mu spokój wszyscy.
Myszko, ta, tak teraz pokazałaś, no tak trochę bardziej. Tak, żeby cycuszki było widać, tak sutki fajnie.
No nie bacza.
Masz cycki, a co tam?
Ale żeby sutki bardziej było widać.
Nie, tak ci nie pokażę reszta.
No to pokaż je bardziej. Albo dźwignij od dołu koszulkę.
O nie, nic tego, bo tam jest bebek rozpierdolony.
No i trudno, no wiadomo.
Mogę się już na rzecz obrócić.
Ja już mogę, już mu
Każdy, każdy ma swoje problemy.
A pokazałeś mu już.
pokazała. On, on chce jeszcze więcej.
Nie, ja bym chciał jeszcze bardziej. To pokaż tak na chwilę, ale myszko, tak żeby ci staniczek było widać.
No to się jeszcze nie odwracam.
Pokażesz na chwilę.
Nie, nie pokazać ci stanika, bo jest biały.
No, no to pokaż, ja lubię białe staniczki. Myszko.
No dobra, jakbyś mi powiedział, że potrzebujesz czarne, to co czarne?
Cześć, kurwa, bydlaku.
Przestań!
Piwko, piwko padasz, ja?
Myszko, tak na chwileczkę, jeszcze raz byś mi pokazała, co? Pokażesz mi jeszcze na chwileczkę.
Skończysz już, skończysz dziecko kochane.
Ale ostatni, ostatni raz. Ostatni raz, myszko. No czekaj, bo chcę muzyka puścić, no trzyma telefon.
Eee, takie rzeczy.
No.
No to się puść.
No kurwa, no nie wiem jak, nie?
No się też za bardzo nie znam.
No, to twój telefon, a ty nie wiesz jak.
Myszeczko, ostatni raz jakbyś mi tak cycuszki pokazała, co? Albo dupeczka, co?
Ja zaraz ci pokażę.
Ale myszko.
Pokażę na plecy, nie? Że mu obrócimy.
Ale to się obróca, pokaż mu, no kurwa, niech ma już ten synek, nie?
Ale myszko, na chwileczkę.
A nie mogę, bo jemu dupa biało.
No i co? A mi to nie przeszkadza.
Ale to, to pokaż mu te cyce, ja się obracam, no.
Myszeczko, ale tak na, na chwileczkę, ladok też nie patrzy.
No.
A, patrz, bebe.
No. Ale nie, to pokaż cycuszki, dźwignij wyżej. Ale dźwignij stoniczek.
Nie, nic z tego.
Ale to pokaż jeszcze raz, bo ja nie widział. Bo ja patrzę.
Skąd ty duża, bo nie.
Ale nie, no pokaż jeszcze raz, bo ja patrzę na, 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 na ta szama, co masz. Czekaj, bać mnie przewrócę wykoczysz, ja?
Teraz nie, bo bajtle idą.
No, teraz nie.
<laughs> Teraz nie mam bajtleją. <laughs> A widzicie, to fajnie.
Myszeczko, pokaż jeszcze raz, proszę cię.
Teraz może, ja się obracam.
No, Mati się obraca.
Dobra, niech się obraca, bo nie pokazuję.
Myszeczko, daj ci seta za seks. Chcesz seta za seks zarobić. Ja ci daję seta, ty się ze mną pokochasz.
Nie, ty seta, ty seta.
No robię, a to bom chyba, nie?
Ja bym
No i dobrze, ja też
No.
kurwa przecież to dwa tysiące zarabiał, dwa i pół, trzy klocki.
robię.
No trzy tysiące zarobię na miesiąc.
Ale ja też mam.
No i co, nie stać mnie, żeby się z tobą pokochać.
Ale ja też mam klota.
No.
Co ty masz?
Muszę robić na to.
Klota. To pokaż mu, ja się obracam.
Nie, ale myszeczko, proszę cię, jakbyś tak dźwigała bluzeczka i tak się pobawiła pierwsza minut chwila.
A przestań, ty się niepoważny chyba.
Poważnie. No.
Ty macie chyba kepę u mnie, ty.
Ale tak, to pokaż, nie, to pokaż jeszcze raz, myszko.
Nic ci nie pokazała, pokazała ci, że mu nie dziarać.
Ale tak przed chwilą. Ale ja nie widział, bo ja się na Matiego patrzył, czy się nie patrzy Mati.
No ale co ja ci mu pokazać?
No cycuszki tak przed chwilą.
Mąż, proszę, cycki.
No i świetnie, ale tak dłużej troszkę, myszko.
No, spieprzaj już.
Ale myszko jeszcze raz, tak na chwilkę.
Ja zaraz ci pokażę.
Prawie mi stoi, patrz. Chcesz się dotknąć.
No i sobie to podnieś, jak ci stoi.
Chcesz się dotknąć.
A ty można się obrócić tym klockiem.
Ja się seku.
Nie, nie musisz czekać.
Nie, tak na chwilkę. Jeszcze tak na chwilkę, myszko. Jeszcze raz.
I z tego pokazała
Pogadaj ty.
No, ale niestety,
mu i
Pogadaj mu.
niestety, myszko.
no i niech będzie zadowolony, że mu pokazała, nie?
Myszko, ale musisz się z tą pobawić. I masz ode mnie seta.
A co ja się też chciała pobawić.
Nie chcesz stówki ode mnie. Nie? No to nie, no tak, nie chcesz to nie, to trudno.
Ja się jeszcze